Witam wszystkich oglądających. W dniu dzisiejszym chcę Wam pokazać, kupiłem sobie taką szlifiereczkę małą. Czasami jest potrzebne coś przyszlifować, jakiś, nie wiem, nóż, nożyczki, inne rzeczy. I zawsze chciałem coś takiego kupić, ale to dosyć drogo było, a to kupiłem bardzo tanio. Dużych pieniędzy nie dałem. Tu, jak widzicie, jest włącznik jest do wymiany, brak kondensatora rozruchowego, kabel, podstawa tej, ta stopa, na której stoi ta szlifierka, jest pęknięta cała raz ten, ale to nie ma problemu, bo ja wezmę sobie to wszystko, wydrukuję na drukarce 3D. I oczywiście ją rozbiorę. Przegląd całkowity uzwojenia silnika, czy nie ma przebić do masy i temu podobnych. W następnym filmie pokażę Wam, jak to wygląda w środku.